Was an itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini that she wore for the first time.
Hello. I'm sure you've all heard that song before, and I apologize if it gets stuck in anyone's head for the rest of the day.
Na pewno wszyscy słyszeli już tę piosenkę. Przepraszam, jeśli komuś utknie ona w głowie przez resztę dnia.
But I'm wondering if you've ever really listened to the lyrics, 'cause until a couple of weeks ago, I had never really listened to them before, so I'd like to review some of them with you.
Zastanawiam się, czy słuchaliście tekstu tej piosenki. Ja dopiero kilka tygodni temu do niego zajrzałam. Chciałabym go przeanalizować razem z wami.
The first verse goes, she was afraid to come out of the locker.
Pierwsza zwrotka brzmi: bała się wyjść z przebieralni.
She was as nervous as she could be.
Była zestresowana do granic możliwości.
She was afraid to come out of the locker.
Bała się wyjść z przebieralni.
She was afraid that somebody would see.
Przestraszyła się, że ktoś mógłby ją zobaczyć.
The song continues with her being afraid to come out in the open, so she hides in her blanket.
Piosenka kontynuuje wątek strachu dziewczyny przed pokazaniem się innym.
And then she's afraid to come out of the water, so she starts to turn blue.
Potem chowa się w koc oraz boi się wyjść z wody, co sprawia, że staje się granatowa ze wstydu.
Why was this woman so afraid?
Czego ta kobieta tak się bała?
The song was released in nineteen sixty, fourteen years after the bikini was invented in France.
Piosenka została wyprodukowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, czternaście lat po wynalezieniu bikini we Francji.
Uh, French engineer Louis Réard invented the bikini.
Wynalazł je francuski inżynier Louis Réard.
He worked in his mother's lingerie shop, and he named it after the site of the atomic bomb testing that year, Bikini Atoll.
Pracował w sklepie z bielizną u swojej matki. Nazwę swego wynalazku wziął od nazwy terenu wykorzystywanego do testowania bomby atomowej Bikini Atoll.
He thought that the public's reaction would be like an atomic bomb explosion, and he was right.
Miał nadzieję, że reakcja opinii publicznej będzie jak bomba atomowa. I miał rację.
His design was based on exposing the belly button for the first time, and he said it wasn't a true bikini unless it could be pulled through a wedding ring.
Jego projekt polegał na odsłonięciu pępka po raz pierwszy. Powiedział też, że prawdziwe bikini jest tylko wtedy, gdy da się przeciągnąć się przez obrączkę ślubną.
It was so scandalous that no French model would wear it, so he had to hire a stripper to debut his bikini.
To był taki skandal, że żadna francuska modelka nie chciała założyć bikini. Musiał więc wynająć striptizerkę, by dokonać prezentacji.
Before Réard invented the bikini, women wore one-piece swimsuits like this.
Zanim Réard wynalazł bikini, kobiety nosiły jednoczęściowe stroje kąpielowe, takie jak te.
Or if they were two-piece swimsuits, they were still very modest, exposed very little midriff, and always covered the belly button.
Albo dwuczęściowe, które podkreślały skromność i nieznacznie odsłaniały talię, zawsze zakrywając pępek.
Before that, at the turn of the century, women wore these voluminous bathing costumes, and they used things called bath machines, uh, which were like a six by six by six wooden or canvas hut on wheels.
Jeszcze wcześniej, u schyłku wieku, kobiety nosiły przepastne kostiumy kąpielowe i używały tak zwanych maszyn kąpielowych, drewnianych lub płóciennych chatek na kółkach o wymiarach dwa na dwa metry.
The woman would get inside of the bathing machine in her clothes, and then she would change into her bathing costume, and horses or sometimes people would drag the bathing machine down to the shoreline, and the woman would get straight into the water so that no one would see her in her bathing costume.
Kobiety wchodziły tam w ubraniach, przebierały się w strój kąpielowy, po czym konie lub ludzie przeciągali maszynę kąpielową do brzegu, by kobieta mogła wejść prosto do wody, aby nikt nie widział jej w stroju kąpielowym.
We have certainly come a long way since then, from practically wearing a house, thirty-six square feet, to wearing about thirty-six square inches of fabric.
Obecnie pokonaliśmy ogromny dystans od tamtego stanu rzeczy. Od przenoszenia domku o powierzchni trzech metrów kwadratowych do noszenia około dwudziestu pięciu centymetrów materiału na ciele.
Um, you go to the beach today, and it seems like everyone is wearing a bikini, but it was not an instant hit in the United States.
Jeśli dziś pójdziemy na plażę, to wydaje się, że wszystkie kobiety noszą bikini, ale nie było ono natychmiastowym hitem w U S A.
It was seen as a suspect garland, garment favored by licentious Mediterranean types.
Było ono uważane za podejrzany strój, noszony tylko przez rozpustne kobiety z nadmorza Śródziemnego.
In nineteen fifty-seven, Modern Girl magazine said it was hardly necessary to waste words on the so-called bikini because no girl with tact or decency would ever wear such a thing.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku magazyn Modern Girl zaznaczył, że nie warto marnować słów na tak zwane bikini, bo żadna dziewczyna z taktem i przyzwoitością nigdy go nie założy.
And one writer described the bikini as a two-piece bathing suit that revealed everything about a girl except for her mother's maiden name.
Pewien pisarz opisał je jako kostium dwuczęściowy, który odkrywał o dziewczynie wszystko z wyjątkiem nazwiska panieńskiego jej matki.
Guards at the bikini Or guards at the beach would measure bathing suits, and women wearing bikinis were sure to get kicked off of the beach.
Strażnicy na plażach mierzyli kostiumy kąpielowe kobiet i kobiety w bikini były wyrzucane z terenu plaży.
So it's no wonder that the girl in the song was afraid to come out of the water.
Zatem nic dziwnego, że dziewczyna z piosenki bała się wyjść z wody.
With the nineteen sixties, however, came the sexual revolution and the women's movement and the rising popularity of the bikini.
W latach sześćdziesiątych przyszła jednak rewolucja seksualna i feministyczna, a popularność bikini wzrosła.
Soon, no one was afraid to wear one, and in nineteen sixty-five, a woman told Time magazine that it was almost square not to.
Nikt już nie bał się nosić takiego kostiumu, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku Time Magazine opublikował wypowiedź pewnej kobiety, że nietaktem jest go nie nosić.
Last year alone, annual spending on the bikini totaled eight billion dollars.
Tylko w zeszłym roku na bikini wydano na świecie osiem miliardów dolarów.
The popularity of the bikini has been attributed to the power of women, not the power of fashion.
Popularność bikini powiązano z siłą kobiety, nie z siłą mody.
And a New York Times reporter called the bikini the millennial equivalent of the power suit.
A reporter New York Timesa nazwał bikini odpowiednikiem garnituru.
So I'd like to take a couple minutes to examine this so-called power that wearing the bikini brings.
Chcę poświęcić chwilę na zbadanie tej tak zwanej siły, którą niesie ze sobą noszenie bikini.
A few years ago, male college students at Princeton University participated in studies of how the male brain reacts to seeing people in different amounts of clothing.
Kilka lat temu mężczyźni studiujący na Uniwersytecie Princeton brali udział w badaniu tego, jak męski mózg reaguje na ludzi ubranych w różnym stopniu.
Brain scans revealed that when men are shown pictures of scantily clad women, the region of the brain associated with tools such as screwdrivers and hammers lit up.
Skany mózgu wykazały, że pokazywanie zdjęć skąpo ubranych kobiet aktywowało u nich obszary mózgu związane z narzędziami, na przykład młotkami i śrubokrętami.
Some men showed zero brain activity in the medial prefrontal cortex, which is the part of the brain that lights up when one ponders another person's thoughts, feelings, and intentions.
U części nie zaobserwowano aktywności środkowej kory przedczołowej, która aktywuje się, gdy myślimy o myślach, uczuciach i zamiarach innej osoby.
Researchers found this shocking because they almost never see this part of the brain shut down in this way.
Zaszokowało to badaczy, bo prawie nigdy nie obserwuje się wyłączenia tej części mózgu.
And a Princeton professor said, it's as if they're reacting to these women as if they are not fully human.
Profesor z Princeton powiedział, reagują na kobiety tak, jakby nie były one w pełni ludźmi.
It's consistent with the idea that they are responding to these photographs as if they were responding to objects, not people.
Reagują na fotografie w taki sposób, jakby wchodzili w interakcję z przedmiotami, a nie osobami.
In a separate Princeton study, when men viewed images of women in bikinis, they often associated with first-person action verbs, such as I push, I grab, I handle.
W innym badaniu na Uniwersytecie Princeton, kiedy mężczyźni oglądali zdjęcia kobiet w bikini, kojarzyli je często z czasownikami w pierwszej osobie, na przykład ja pcham, ja trzymam, ja łapię.
But when they saw images of women dressed modestly, they associated them with third-person action verbs, such as she pushes, she grabs.
Natomiast kiedy oglądali zdjęcia skromnie ubranych kobiet, kojarzyli je z czasownikami w trzeciej osobie, ona pcha, ona trzyma.
Analysts at the National Geographic concluded that bikinis really do inspire men to see women as objects, as something to be used rather than someone to connect with.
Badacze z National Geographic doszli do wniosku, że bikini naprawdę inspiruje ludzi do postrzegania kobiet jako przedmiotów, jako coś do wykorzystania, a nie jako kogoś, z kim można się związać.
So it seems that wearing a bikini does give a woman power, the power to shut down a man's ability to see her as a person, but rather as an object.
Zatem wydaje się, że bikini daje kobiecie moc. Moc do wyłączenia w mężczyźnie zdolności do postrzegania jej jako osoby.
This is surely not the kind of power that women were searching for, the power to be treated as an equal, to be seen as in control, and to be taken seriously.
To na pewno nie rodzaj siły, jakiej szukały kobiety. Siły do bycia traktowaną jako równa osoba, postrzeganą jako osoba, która ma władzę nad swoim życiem i którą trzeba brać na poważnie.
It seems that the kind of power they are searching for is more attainable when they dress modestly.
Wydaje się, że ten rodzaj siły łatwiej jest osiągnąć kobiecie ubranej skromnie.
But now comes the problem of modesty.
Przejdźmy do kwestii skromności.
The very word Modesty is often met with such disdain, especially among the younger high school crowd.
Samo to słowo spotyka się często z ogromną pogardą, szczególnie wśród młodzieży szkolnej.
I remember speaking to a group of teenagers in New York, and when I mentioned modesty, this girl yelled from the back, "What am I supposed to dress like then?
Pamiętam, jak przemawiałam do grupy nastolatków w Nowym Jorku. Kiedy wspomniałam o skromności, dziewczyna z tyłu krzyknęła: to jak ja mam się ubierać?
A grandma?"
Jak babcia?
And I was scared. <laughs> Um, but I have to admit, I thought the same thing when I first learned about modesty.
Wystraszyłam się. Ale muszę przyznać, że czułam to samo, gdy pierwszy raz uczyłam się o skromności.
I thought it meant I had to be frumpy and dumpy and out of fashion, and I imagined myself wearing dresses like this, sitting alone in my living room, never going on another date ever again, and never getting married.
Myślałam, że mam być zaniedbana i ubrana niemodnie. Wyobrażałam sobie, że mam nosić takie oto sukienki, że będę sama siedzieć w salonie, nigdy nie pójdę na randkę i nigdy nie wyjdę za mąż.
And I was particularly frustrated when shopping for a swimsuit when I decided not to wear bikinis anymore, because all I could find were things that my grandmother would actually wear.
I byłam sfrustrowana, gdy chciałam kupić kostium kąpielowy inny niż bikini, bo wszystko inne faktycznie pasowałoby bardziej do mojej babci.
Instead of being discouraged, I took matters into my own hands and I designed my own swimsuit.
Ale zamiast się zniechęcać, wzięłam sprawę w swoje ręce i zaprojektowałam go sobie sama.
And the first time I wore it, a few girls asked where I got it.
Gdy założyłam go po raz pierwszy, kilka dziewczyn zapytało mnie, gdzie go kupiłam, za drugim razem kolejne dziewczyny i tak dalej.
The second time, a few more, and so on and so forth. So I decided to put my M B A to use, which made my parents so happy, and start my own swimsuit company.
Zdecydowałam więc wykorzystać moje studia z zarządzania, czym bardzo ucieszyłam rodziców, i założyć własną firmę z kostiumami kąpielowymi.
My goal is to disprove the age-old notion that when it comes to swimsuits, less is more, and that you can dress modestly without sacrificing fashion.
Moim celem jest obalić stuletni niemal mit, że w kostiumach kąpielowych mniej znaczy więcej i pokazać, że można ubierać się skromnie i modnie jednocześnie.
My inspiration for my swimsuit line is Audrey Hepburn, who is timeless and classy and who happened to have dressed very modestly.
Inspiracją dla mojej kolekcji jest Audrey Hepburn. Ona była ponadczasowa i z klasą, a ubierała się bardzo skromnie.
I don't think people think of Audrey Hepburn and think frumpy, dumpy, and out of fashion.
Nie sądzę, żeby ludzie myśleli o Audrey Hepburn, że była niezadbana i niemodna.
These are some of my designs.
Oto niektóre moje projekty.
And my tagline is, who says it has to be itsy bitsy?
A mój slogan brzmi: kto mówi, że ma być skąpo?
Well, to answer the question, if you look at today's society, everyone, everyone says it has to be itsy bitsy.
Wszyscy, naprawdę wszyscy mówią, że ma być skąpo.
Fashion designers, the media, and let's face it, sometimes parents.
Projektanci mody, media i, przyznajmy się do tego, często rodzice.
Little girls would not be running around in sexy underwear and skimpy bikinis if it wasn't for their parents buying them for them.
Małe dziewczynki nie chodziłyby w seksownej bieliźnie i skąpych bikini, gdyby takich ubrań nie kupili dla nich rodzice.
I believe that the woman was afraid to come out of the water because she had a natural sense of modesty about her that has been stripped away by today's culture.
Wierzę, że ta kobieta z piosenki bała się wyjść z wody, bo miała naturalne poczucie skromności, z którego zostaliśmy odarci przez dzisiejszą kulturę.
And we need to bring it back.
Musimy to poczucie przywrócić.
I have dedicated a lot of my time. I travel all over the country speaking to girls about this issue.
Poświęcam dużo czasu na podróże po całym kraju, aby rozmawiać z nastolatkami o tym problemie.
I've just written a book called Decent Exposure about it.
Właśnie skończyłam pisać o tym książkę. Nosi tytuł Decent Exposure, przyzwoite odsłonięcie.
And we need to teach girls that modesty isn't about covering up our bodies because they're bad.
Trzeba nauczyć dziewczyny, że skromność to nie zakrywanie ciała, bo ono jest złe.
Modesty isn't about hiding ourselves. It's about revealing our dignity.
Skromność to nie ukrywanie się, lecz ukazanie naszej godności.
We were made beautiful in His image and likeness.
Zostałyśmy stworzone piękne, na Boży obraz i podobieństwo.
So the question I'd like to leave you with is, how will you use your beauty?
Chcę zostawić was z pytaniem, jak wykorzystacie wasze piękno?
Thank you.
Dziękuję.